Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj przechodzimy do trzeciego przykazania, które w wersji z Księgi Wejścia brzmi tak. Nie nadużywaj imienia Pana, Boga Twojego, gdyż Pan nie zostawi bez kary tego, który nadużywa imienia Jego. Przykazanie, które mówi o używaniu imienia, albo innymi słowy możemy powiedzieć jeszcze bardziej ogólnie, o sposobie, w jakim się wypowiadamy. Myślę sobie, że to jest coś bardzo ciekawego, że właśnie nie są zakazane tylko i wyłącznie w 10 przykazaniach. Zwróćcie uwagę, jakieś działania, chociaż o tych działaniach za chwilę będzie i będzie ich sporo, tych zakazanych. Nie tylko pewna jakaś ogólna postawa, która dotyczy wybierania sobie jako obiektu czci kogoś, kto nie jest słusznym obiektem czci, tak jak Bóg Trójjedyny. Nie tylko sposób oddawania czci, to co jest zakazane, ale również sposób, w jaki mówimy. I myślę sobie, że to jest czymś bardzo ważnym i dlatego pozwolę sobie dzisiaj powiedzieć chwilę w ogóle o sposobie, jakim mówimy i o znaczeniu słów. To znaczenie słów się ewidentnie pojawia w różnych miejscach Pisma Świętego. Ewidentnie zaczynamy od bardzo ważnego sposobu używania słów przez Boga. Bóg stworzył poprzez swoje słowo. Boże Słowo ma stwórczą moc. Kiedy On wypowiada, rzeczywistość się staje. I myślę sobie, że w tym sensie nasze słowa nie mają mocy. Niektórzy chrześcijanie uważają, że my też, że są jakieś takie kosmiczne zasady wypowiadania słów. Jeśli stosujemy te same kosmiczne zasady wypowiadania słów co Bóg, to po prostu jesteśmy tak samo stwórczy jak Bóg, że słowa są kontenerem mocy i że trzeba je jakby od siły naszego wyznawania, siły naszej wiary w trakcie wypowiadania słów zależy to, co się pojawia. No myślę, że to jest błąd na kilku różnych poziomach. Pierwszy to jest taki, że no Bóg stwarza coś z niczego. My nigdy nie stwarzamy czegoś z niczego. Po drugie, nie ma jakichś kosmicznych praw, którym Bóg byłby podległy. To Bóg po prostu ma takie słowo, a nie inne, bo jest Bogiem. Natomiast oczywiście jest pewne podobieństwo między nami a Bogiem i w tym sensie nie chcę powiedzieć, że analogii nie ma. Pewna analogia jest, ale ta analogia dotyczy właśnie, myślę, dotyczy przede wszystkim naszej rzeczywistości, tej rzeczywistości międzyludzkiej i rzeczywistości pewnego nazywania tego, co w naszych sercach jest, albo krystalizacji naszych serc poprzez słowa. I to wbrew pozorom jest czymś bardzo, bardzo poważnym i czymś, co faktycznie nas tworzy w jakimś istotnym sensie, chociaż jest to pewna rzeczywistość, tak jak powiedziałem, nas samych, tego, co mamy w środku. W Ewangelii Mateusza w 12 rozdziale, dzisiaj będę mówić w ogóle o mowie, taki wstęp trochę, jest powiedziane tak. Pan Jezus mówi: zasadźcie drzewo dobre, to i owoc będzie dobry, zasadźcie drzewo złe, to i owoc będzie zły, albowiem z owocu poznaje się drzewo, plemiona żmijowe. Jakże możecie mówić dobrze, będąc złymi, albowiem z obfitości serca mówią usta. Dobry człowiek wydobywa z dobrego skarbca dobre rzeczy, zły człowiek wydobywa z złego skarbca złe rzeczy. A powiadam wam, że z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wyrzekną, zdadzą sprawę w dzień sądu, albowiem na podstawie słów twoich będziesz usprawiedliwiony i na podstawie słów twoich będziesz potępiony. Zwróćcie uwagę, nasze słowa wyrażają to, co jest w nas. I to jest ich jedna chyba z najważniejszych funkcji. Ale zwróćcie również uwagę, że w jakiś sensie kontrolowanie tego, co w nas się kłębi, bo w nas się różne rzeczy kłębią. Różne emocje, różne tendencje, różne uczucia, różne nazwy tego, co... No i to mówimy, że nam język coś tam podpowiada. To, co się pojawi ostatecznie na języku, jest bardzo ważne, dlatego że ta rzeczywistość, można powiedzieć, wewnątrz nas, ona jeszcze jest niestworzona, ona jeszcze się kłębi, to jest jeszcze jakiś chaos, to jest jeszcze coś, co w nas się nie krystalizuje, co jeszcze jakby nie uległo temu wyrażeniu, ale to, co pojawia się na ustach, to już się pojawia, to już istnieje, to już jest czymś, co jest nami, co słusznie można nam przypisać. A więc ważne jest, jakie wypowiadasz słowa, ważne jest, jakich słów dobierasz, ważne jest, abyś myślał nad tym, dlatego że twoje słowa są tobą. Twoje słowa są tobą. To ty je wypowiadasz, to ty bierzesz za nie odpowiedzialność. I w tym sensie jest to bardzo, bardzo ważne, żebyś myślał nad swoimi słowami, również w kontekście wypowiadania Bożego imienia. Panie Boże, daj nam myśleć nad słowami, daj nam się utożsamiać z naszymi słowami, tak jak Ty się utożsamiasz ze swoim słowem. Niechaj nasze słowa Ciebie uwielbiają. O to Cię proszę. Z Bogiem, do zobaczenia.